Jest tu krąp. Od czasu do czasu bierze. Można złapać takie większe i leszcze, płotki. No trochę tam w siatce już jest. Szczupaki są, ale to na spinka. A tak to teraz są zawody i przy takich zawodach spławikowych szczupaka się nie łowi. I dlatego po prostu łowimy na spławik leszcze, płotki, krąpie. Ja tutaj te oklejki, bo trochę jest tutaj.
W kole wędkarskim jestem dwa lata. Wciągnął mnie brat. Fajna, fajne hobby, można się dobrze zabawić.
Ja jestem z koła numer pięćdziesiąt trzy z Warszawy. Należę do Związku Wędkarskiego od siedemdziesiątego trzeciego roku. W kole w tym od dziewięćdziesiątego piątego. W tej chwili tu rozgrywamy zawody towarzyskie między czterema kołami. No i, i mamy zabawę po prostu. O! Uciekł.
Łowimy dzisiaj na białego robaczka moczonego w zalewie czosnkowej i ewentualnie na pinkę, ale na razie nie ma żadnych efektów. Dziękuję Państwu.
Tą pasję mam po ojcu. Ojciec od dziecka uczył mnie i brata łapania ryb i tak zostało. Pierwszy się ledwo w siatce mieści. Taki sam? Mniejszy. No masz go, masz go, masz go, masz go, masz go.
Łowię na czerwoną pinkę i na takie przepoczwarzone prawie kasterki tak zwane. Już przeschnięte.
No ale teraz nie, nie dam rady, bo jest... A jest. Trzymaj. Nie, nie. No widzisz, teraz puściła, ale już nie wyszło. Cholera, bo tamto mam zaczepione, no.
Nasza młodzież, która bierze udział w zawodach, uczy się dbania o nasze środowisko.
Takie zawody służą do tego, żeby integrować wędkarzy w okręgu mazowieckim. Z, właśnie z takich zawodów tworzą się drużyny, które przedstawicieli swoich wystawiają na zawody okręgowe, gdzie z tych z kolei zawodników są rozgrywane mistrzostwa okręgu, Grand Prix okręgu. Jest wydzielana grupa wędkarzy, którzy, którzy reprezentują okręg mazowiecki na Mistrzostwach Polski, Grand Prix Polski. Takie właśnie, takie właśnie działania kół integrują wszystkich wędkarzy w koło, bo to jest, jest nas w ogóle sześćdziesiąt pięć tysięcy wędkarzy w okręgu mazowieckim. Tutaj w powiecie piaseczyńskim mamy trzy koła, gdzie jest około trzech tysięcy wędkarzy zrzeszamy i wśród tych, tych wędkarzy mamy, mamy właśnie kadrę takich spławikowców, rozgrywamy też zawody spinningowe, Puchar Wisły organizujemy. No jest to zabawa, przede wszystkim pokazujemy młodzieży, jak, jak, jak spędzać wolny czas. Prowadzimy szkółki wędkarskie w kołach, które też właśnie już szykują nam tych młodych adeptów do, do, do wędkarstwa wyczynowego później. No i na tym, na tym, na tym polega nasza praca w, w kołach.
Nasz Związek P Z W y, oczywiście poprzez spłacone składki y, przez wszystkich wędkarzy, one są spożytkowane czy obrócone y, oczywiście na rzecz wędkarzy, czyli inaczej mówiąc, y, wpłacone pieniążki wracają do wędkarzy, tylko w sposób zorganizowany i w taki, który przyniesie to efekty. Efekty oczywiście są w tym kierunku, żeby zarybiać wody Właśnie z tych funduszy naszych, ale w sposób racjonalny, zgodnie z operatami i, i żeby wędkarze poprzez wpłacenie tych swoich pieniążków, żeby mieli swoją, swoją satysfakcję i radość z połowów. Oczywiście też idzie, idą pieniążki dość sporym strumieniem na rzecz ochrony. Raz, że ochrony wód, a drugie ochrony środowiska, ponieważ takie są zadania naszej straży społecznej i państwowej, aby, aby chronić wody przed kłusownictwem, przed zabrudzeniami, a i wtedy, kiedy potrzeba, wkładamy dużo pracy, jak były podtopienia, były, były wylewy, kiedy, kiedy nasi ludzie pracowali na rzecz, na rzecz społeczeństwa lokalnego i różnego. Zatem nasza rola jest nie tylko, powiedzmy, składająca się z przyjemności samego łowienia, wędkowania, spotykania, ale również z pracy, ciężkiej pracy, którą trzeba no, jakby włożyć w to, aby, aby nasze wody były zasobne i żeby były, żeby nam przynosiły radość i przyjemność.
Piękny człowiek.
No na takim bezrybiu to bonusik już. Przy takich braniach, przy takich słabych, już taki leszcz to już jest bonus.
Czasu, Marcin. W tej chwili go teraz wyciągnął? No jak chodzi, myślałem, że ja uklejka tak słabo stoi, to tylko się nastawić na ten, tylko się nastawić na, na większą rybę, taką koło kila i wagę robi. Przy, przy dzisiejszym, że tak powiem, żerowaniu ryby. Bo wczoraj, wczoraj byliśmy tu na treningu z nim, to uklejki to było na gęsto. Na gęsto, żeśmy mówili. A, a, a dzisiaj jest słabo z uklejką.
Ukleję trzeba było łapać, dopóki, dopóki ona oczkowała i brała.
Tak, no.
W momencie, kiedy odskoczyła, trzeba się nastawić, trzeba liczyć na bonus.
Tak zwanego bonusa. No taki leszcz ze sześćdziesiąt deko to mamy, to uklejek trzeba łowić, żeby, żeby wagowo go, go, go pokonać.
No tej wielkości pewnie ze sto sztuk.
A, a teraz pan zobaczy, co teraz robi.
To całe, nie?
Złowił leszcza, wyjeżdża tak zwanym kubkiem.
I?
I w tym kubku ma zanętę i punktowo co do centymetra zanęca w to miejsce, w którym ten leszcz był. Wziął. I, i on chce teraz z, zwabić tym kubkiem drugiego leszcza.
Znaczy nie, nie pozwala, żeby ryba odskoczyła.
Tak, żeby ta ryba, która się spłoszyła przy tym holowaniu, żeby nie odpłynęła. I dlatego w to samo miejsce, w które wrzuci później, zarzuci zestaw z haczykiem, w to samo miejsce daje teraz y, punktowo zanętę. Teraz przewróci ten kubek.
A i co tam jest w nim?
Zanęta, robaki,
To znaczy?
A zanęta, no nie wiem jaką on ma konkretnie, spożywcza, no. Z, z robakami, z, z białymi, z kolorowymi. No nie wiem, nie wiem dokładnie co on tam ma. Każdy zawodnik ma swoje, że tak powiem, tajemnice i, i, i nie zdradzi ich tak łatwo.
Tajemnice.
No.
Ale generalnie to jest zanęta z jokersem, ewentualnie z pinką.
Tak zwanym jokersem. Pinką, no różnie dają. Czerwone robaki kroją też. Zależy, yy, ważne jest rozpoznanie łowiska i jaka ryba w danym momencie bierze. I, i do tego się dostosowuje zawodnik, dostosowuje ten. Teraz jeszcze raz kubkiem. Kubkiem punktowo będzie zanęcał w to samo miejsce.
Rozwijam.
Wplątałeś, tak? Wplątałeś.
To nie ja, to ktoś inny poplątał.
<laughs> Ktoś inny. Ciekawe kto to, no dobra.
Nie wiem kto, ale mógłbym palcem pokazać, no.
Ja też, ja też to nie wiem, nie wiem.
Niezwykle delikatna materia.
Zgadza się.
Niezwykle. Jak czubek jest grubości jednego, jednego milimetra.
No faktycznie.
A potrafi uciągnąć rybę nawet kilkukilogramową. Dwa kilogramy, trzy kilogramy. Taki już mamy sprzęt tak doskonały, że, że po prostu sobie z tym radzi.
Coś wspaniałego, no oczywiście.
Niebywałego, prawda? Mm.
W porcie na Wiśle, położonym kilkaset metrów od centrum Góry Kalwarii, odbyły się po raz kolejny zawody wędkarskie. Uczestniczyli w nich wędkarze z terenu powiatu piaseczyńskiego. Oprócz rywalizacji sportowej był to czas odpoczynku, rekreacji. Wędkarze nie tylko łowią, ale przede wszystkim dbają o akweny wodne. Czyszczą, sprzątają, wyławiają śmiecie. Te działania ekologiczne są bardzo cenne dla naszych akwenów wodnych.
Nie ja. Ja nie kończę buła. To znaczy...